Doskonale pamiętam, jak zacząłem oglądać samorozwojowe filmiki i wszyscy mówili, że jak przestanę oglądać porno, to w końcu poczuję się lepiej. No ale problem w tym, że czułem się strasznie chujowo, gdy to odstawiłem. Czego masz się w ogóle spodziewać? Pewnie się zastanawiasz, będzie gorzej czy będzie lepiej? Ten filmik to nie jest kolejny timeline, według którego setnego dnia abstynencji zaczniesz lewitować. To są prawdziwe fakty z mojego życia, więc jak się zmieniło moje życie, gdy przestałem oglądać porno? Pierwsze dni różniły się w zależności od tego, jakiej strategii używałem. Pamiętam swoje pierwsze próby odejścia od pornografii. Wytrzymywałem wtedy tylko parę dni, co nie? Bo znowu wracałem do tego nawyku. Robiłem to w ten sposób, że po prostu chciałem to rzucić z dnia na dzień. Chciałem spróbować detoksu, coś typu NNN, że na pstryknięcie palca po prostu mówisz, że przestajesz to robić i walczysz z pragnieniami. To w momencie, gdy używałem właśnie wtedy tego detoksu, to pierwsze dni to był jakiś kurwa koszmar. Dosłownie, czułem się, jakby walka z pragnieniami była pracą na pełen etat. I jedyne, o czym potrafiłem myśleć, to pornosy i walenie konia. I czułem się wtedy totalnie chujowo. Wszyscy mówili, że jak przestanę to oglądać, to będzie tak zajebiście, a ja czułem się strasznie. Przez okrąglutki miesiąc próbowałem zrobić progres przy użyciu tej strategii. I wyglądało to w ten sposób, że najpierw się wkurwiałem, mówiłem nie, teraz mi się na pewno uda. Wytrzymywałem może parę dni, potem znowu waliłem konia przez parę dni, potem znowu się na siebie wkurwiałem i chciałem znowu zrobić progres. Więc tak naprawdę przez miesiąc doświadczałem tylko pierwszych dni. Rozumiesz, o co chodzi? I były to naprawdę ciężkie czasy. Serio. Ale wszystko się zmieniło, gdy zmieniłem strategię. Bo gdy zacząłem korzystać z redukcji, czyli takiego stopniowego pokonywania tego uzależnienia, to wszystko się zmieniło. Dałem mózgowi się zaadaptować i pierwsze dni bez pornografii były totalnie luźniutkie. Dzięki redukcji pragnienia nie były tak intensywne i naprawdę pierwsze dni były zaskakująco łatwe. Mimo tego, że były najtrudniejszym momentem, to naprawdę poszło to mega gładko. Gorąco polecam Ci, żebyś zastosował redukcję. Pierwsze dni staną się naprawdę dużo łatwiejsze i w ten sposób otworzysz sobie furtkę do lepszego życia. Redukcja polega na tym, że zastanawiasz się, ile razy średnio walisz konia i oglądasz pornografię w tygodniu i w momencie, gdy już masz tą średnią, to stawiasz cel na następny tydzień, redukując o 1 albo o 2 i tak z tygodnia na tydzień sobie schodzisz aż do zera. W momencie, gdy poczujesz się na siłach, to wtedy atakujesz, redukujesz o więcej niż sobie zaplanowałeś. W ten sposób możesz przyspieszać swój progres. No i w sumie to jest kurwa cała filozofia, nic trudnego, a coś w chuj skutecznego. W ten sposób możesz zmienić to, jak przebiegną twoje pierwsze dni abstynencji od pornografii. Spróbowałem tych dwóch stron i mówię z własnego doświadczenia. I taką pierwszą zmianą, jaką zauważyłem u siebie, gdy zacząłem odchodzić od pornografii, było to, że miałem dużo więcej energii. Moje życie się zbytnio nie zmieniło przez pierwsze dni, ale to naprawdę zauważyłem. Kurwa, stary, czułem się, jakbym mógł góry przenosić, dosłownie. Miałem w chuj energii, by robić różne rzeczy. Chciałem, żeby było ciekawie, chciałem coś robić, chciałem się czymś zająć. Bo w momencie, gdy tylko się nudziłem, to czułem się strasznie chujowo i pragnienia, żeby sięgnąć po porno, były jeszcze silniejsze. Więc podsumowując pierwsze dni abstynencji, to gdy używałem detoksu, było strasznie ciężko, pragnienia były strasznie silnie i jedyne, o czym potrafiłem myśleć, to to. Przy redukcji było dużo łatwiej i pierwsze dni nie były takie trudne, jak mogłoby się wydawać. I pierwsza zmiana, jaką u siebie zauważyłem, gdy przestałem oglądać pornografię, to to, że miałem dużo więcej energii do życia. Ogólnie. Przejdźmy teraz do pierwszego miesiąca. Pierwszy miesiąc to kolejne wyzwanie i właśnie na tym etapie ludzie najczęściej doświadczają nawrotów. W trakcie pierwszego miesiąca już mnie łapały wspomnienia o tym, że porno jest takie zajebiste. Bo widzisz, nasz mózg działa w ten sposób, że ma tendencję do naprawiania wspomnień.
Nieważne, jak ciężki i chujowy był okres w twoim życiu, jakikolwiek, to i tak będziesz miał pozytywne wspomnienia na ten temat. I już w trakcie pierwszego miesiąca miałem myśli, że no, jak waliłem konia, to było tak fajnie, wiesz, o co chodzi, że tak sobie mogłem ulżyć, że było tak spoko, mogłem się zrelaksować i totalnie zapominałem o tym, jak chujowo się czułem, gdy już tylko to skończyłem. Rozumiesz, o co chodzi? Więc oprócz tego energia, którą czułem, dalej we mnie była. I gdyby nie to, że miałem cel w swoim życiu, w trakcie pierwszego miesiąca doświadczyłbym nawrotu jak większość osób. Bo widzisz, energii nie da się zniszczyć, można ją jedynie wykorzystać. I w momencie, gdy my przez lata czy miesiące warunkowaliśmy nasz mózg, że tą energię wykorzystujemy na porno i walenie konia, to twój mózg uważa, że to jest w sumie jedyny sposób. Ale wiesz co? Energia to energia i można ją wykorzystać na cokolwiek. Wiadomo, jest to energia seksualna, ale to, że jest to energia seksualna, nie oznacza, że jest tylko przydatna przy aktach seksualnych. Ja całą tą energię, którą miałem, gdy odchodziłem od pornografii, pierdoliłem swoje cele. Moim celem było zarobienie pierwszego dolara. I z gościa, który był totalnie leniwy, nie potrafił się skupić, ta energia mnie kurwa odmieniła. Wstawałem rano o tej samej porze, nie zaglądałem w ogóle do telefonu, nie odczytywałem żadnych powiadomień, szedłem do kompa i zaczynałem się uczyć, zaczynałem pracować, zaczynałem wysyłać maile do potencjalnych klientów i tak zapierdalałem. Gdyby nie to, że miałem co robić, to po pierwszym miesiącu moja historia by się skończyła. Ale dzięki temu, że cały czas aktywnie wykorzystywałem tę energię w jakiś sposób, moje życie się odmieniło. Oprócz tego, że pracowałem nad celem związanym z finansami, to również zapierdalałem ostro na treningach, no i przede wszystkim dużo energii wkładałem w poznawanie nowych kobiet. Dzięki temu przetrwałem pierwszy miesiąc. I właśnie już na tym etapie zacząłem doświadczać realnych zmian w swoim życiu, bo przede wszystkim to zacząłem odzyskiwać swoją motywację. Myślę, że na pewno kiedyś słyszałeś o dopaminie. Dopamina to taki neuroprzekaźnik w naszej głowie, który odpowiada za to, że czujemy się zmotywowani i że czujemy się dobrze, że czujemy się nagrodzeni, prawda? I każdy człowiek na świecie ma swój poziom bazowy dopaminy. Czym niższy on jest, tym gorzej się czujemy, tym bardziej leniwi jesteśmy, tym częściej wpadamy w apatię, tym gorzej się po prostu czujemy. A czym wyżej, tym lepiej, co nie? I w momencie, gdy jesteś uzależniony od pornografii, to pornografia jest mega silnym bodźcem, czymś, co mega mocno stymuluje dopaminę, czyli uczucie nagrody. No ale po takim silnym bodźcu twój mózg się oczyszcza z tej dopaminy i twój poziom bazowy spada. Więc jako osoba uzależniona od pornografii po prostu czujesz się gorzej, niż powinieneś, naturalnie. I już w trakcie pierwszego miesiąca twój poziom bazowy dopaminy zaczyna się po prostu regenerować. Wraca na swoje miejsce i zaczynasz czuć się po prostu dużo lepiej. Odzyskujesz motywację, czujesz się lepiej we własnej skórze, zaczynasz przede wszystkim lubić ciężką pracę. Mniejsze rzeczy, które kiedyś były nudne, zaczynają cię uszczęśliwiać. Poza tym, ten wewnętrzny krytyk, który cały czas ci napierdala natrętne myśli, również coraz bardziej się wyłącza. I tutaj już naprawdę czuć różnicę, że się od tego odeszło. Zanim przejdę do następnego etapu, chciałbym tylko jeszcze o czymś wspomnieć, bo jeżeli również chciałbyś się pozbyć tych natrętnych myśli, chciałbyś poczuć się dobrze, chciałbyś lubić ciężką pracę, chciałbyś być zmotywowany, chciałbyś być szczęśliwym człowiekiem, to musisz pokonać uzależnienie od pornografii. Ale pewnie nawet nie wiesz, co masz zrobić, żeby do tego doprowadzić. I to szybko i skutecznie. Dlatego właśnie, stary, stworzyłem swoją autorską metodę, byś wszystko miał w jednym miejscu, nie musiał szukać po całym internecie, żeby wszystko było sprawdzone, skutecznie i żebyś mógł odejść od pornografii w 4 tygodnie. W tym momencie zjeżdżaj do drugiego linku w opisie, bo naprawdę, stary, tego nie pożałujesz. Jest to najbezpieczniejsza decyzja, jaką tylko możesz podjąć. Nikt inny nie daje ci gwarancji zwrotu pieniędzy. Jeżeli po 4 tygodniach uznasz, że problem z porno dalej jest i ten kurs Cię w ogóle nie usatysfakcjonował, to tak jak mówię, dostajesz każdą złotówkę z powrotem. Zjeżdżaj do drugiego linku w opisie i rozpocznij swoją drogę do wolności, a my wracamy do filmiku. 2-3 miesiące po tym, jak przestałem walić konia oglądać pornografię, tu już zaczęły się naprawdę porządne zmiany, bo moja pewność siebie dosłownie wyjebała w kosmos. Przestałem czuć się jak taki dziwak, jak taka małpa, która siedzi w rogu pokoju i przy zgaszonym świetle wali konia, oglądając pornografię, jednocześnie słuchając, czy jakiś rodzic nie idzie właśnie do mojego pokoju. Na tym etapie już naprawdę zacząłem czuć się w chuj atrakcyjnie. I dziewczyny zaczęły się mną interesować. Oprócz tego ja zacząłem się interesować nimi, bo zauważyłem, że w trakcie, gdy byłem uzależniony od pornografii, to dziewczyny, z którymi miałem styczność w prawdziwym życiu, po prostu mnie nie interesowały. Nie spełniały kryteriów aktorek porno, jakkolwiek to brzmi. Miałem po prostu tak wygórowane i tak wyjebane oczekiwania przez to, co oglądałem na tych wszystkich stronach, że w ogóle nie mogłem znaleźć kogoś, kto by mnie usatysfakcjonował w prawdziwym życiu. No ale po 2-3 miesiącach, gdy już przestałem to oglądać, to się zmieniło. I nagle rzeczywiście dziewczyny, z którymi miałem styczność na co dzień, zaczęły mnie pociągać. Zaczęły się randki, spotkania, flirty. Czułem się tak dobrze we własnej skórze. W końcu polubiłem Huberta, którym byłem. Bo przez 3 lata uzależnienia, gdy patrzyłem na siebie w lustrze, to czułem obrzydzenie i nienawiść. To był dosłownie pierwszy moment po latach, w którym poczułem się aż tak dobrze. I już wtedy przestałem traktować porno i walenie konia jako rozwiązanie czegokolwiek. Nawet gdy były pragnienia, to już potrafiłem sobie z łatwością odmówić. Wiedziałem, że jest to szkodliwe, mój mózg sobie doskonale zdawał z tego sprawę i właśnie wtedy już wygrałem ze swoim pierdolonym małpim umysłem. Nawet gdy miałem porno w zasięgu ręki, potrafiłem powiedzieć nie. I właśnie dlatego nie polecam korzystania z tych aplikacji, które blokują te wszystkie strony. Bo chciałbym, żebyś ty również doszedł do czegoś takiego. Również doszedł do tego momentu, że możesz oglądać porno w każdym momencie. Ja mogę w tym momencie odpalić laptopa, odpalić pomarańczową stronę i zacząć walić gruchę. Ale ja nie chcę tego robić. Ja mam do tego ciągły dostęp, ale mój mózg jest po mojej stronie. Ja sobie po prostu odmawiam, mówię nie i tyle. Ja nie muszę teraz ze sobą walczyć czy ze sobą siłować, żeby tego nie zrobić. Naprawdę, po 2-3 miesiącach moje życie już się naprawdę zmieniło. I gdy już minęło pół roku, to wszedłem w zajebisty związek, w którym jestem do dzisiaj. Po pół roku zacząłem odbudowywać siebie jako partnera, zacząłem odbudowywać swoją percepcję seksu, ponieważ porno strasznie wpływało na to, na moje związki, na moje życie miłosne. Pamiętam, jak wszedłem w związek i właśnie przez swoje uzależnienie od porno zniszczyłem ten związek i zraniłem dziewczynę. I to bardzo mocno. I nie mogłem sobie tego wybaczyć przez naprawdę długi czas. Więc strasznie mi zależało na tym, by już nikt nie musiał cierpieć przez to, że walę gruchę i oglądam pornosy. I właśnie po tych 6 miesiącach już mój mózg się ogarnął, bo w trakcie uzależnienia od pornografii miałem coś takiego, że mój mózg pragnął nowych bodźców. Nie potrafiłem wytrzymać w długim związku, właśnie dlatego ten związek wtedy się rozpadł, bo mój mózg był totalnie znudzony i nieusatysfakcjonowany. Ja chciałem nowych bodźców, nowych kobiet, chciałem doświadczyć czegoś nowego. Bo gdybyś się zastanowił, za każdym razem, gdy oglądasz porno, to przecież nie pozostajesz wierny jednej aktorce. Co chwilę oglądasz coś nowego i twój mózg przyzwyczaja się do tego, że co akt seksualny doświadczasz jakiejś nowej osoby.
I wtedy zaczynają się związkowe problemy. I właśnie po 6 miesiącach już to minęło. Potrafiłem wytrzymać w długim związku i oprócz tego, że wytrzymać, to byłem w nim po prostu w chuj szczęśliwy. Na tym etapie, że tak powiem, odbudowałem swoje psychiczne rany. Rany w postaci oczekiwań co do seksu, percepcji tego seksu, percepcji związków, kontaktu międzyludzkiego i tak dalej, i tak dalej. A dzisiaj, po ponad 2 latach od ostatniego zwalenia konia i obejrzenia pornosa, pragnę przekazywać tę wiedzę, którą już mam, byś ty również mógł korzystać z tego życia. Gdy byłem trochę młodszy i trochę głupszy, to miałem takie przekonanie, że korzystanie z życia to jest właśnie robienie tych wszystkich przyjemności. To jest, wiesz co, walenie konia, oglądanie pornografii, pozwalanie sobie na to, bo w końcu po co się hamować, rozumiesz? Może jutro umrę, ja chcę korzystać z życia. Ale zrozumiałem tak naprawdę, czym jest dla mnie korzystanie z życia, gdy przestałem oglądać pornografię. Bo widzisz, dla mnie korzystanie z życia to nie jest trzepanie sobie chuja, jednocześnie oglądając, jak inni ludzie uprawiają seks, doprowadzając w ten sposób, że czułem się jak kompletne gówno. Że gdy patrzyłem na siebie w lustrze, to czułem się obrzydzony samym sobą. Że byłem totalnie niepewny siebie, że nie potrafiłem rozmawiać z kobietami, że mój mózg był ciągle kurwa moim wrogiem, że cały czas napierdalał na mnie krytykujące myśli. Dla mnie jest to totalnie dalekie od korzystania z życia. Dla mnie korzystanie z życia to jest właśnie odraczanie tej gratyfikacji. Dla mnie korzystanie z życia to jest pójście na ten trening, pocierpienie, żeby potem czuć się zajebiście, żeby potem wyglądać jak król, kurwa. Rozumiesz, o co chodzi? Dzisiaj nie ma dla mnie nic ważniejszego niż pomaganie wam, chłopaki, z uzależnieniem od pornografii. I naprawdę głęboko wierzę, że przynoszę dobro do waszego życia. Nie mogę pozwolić na to, byście tracili życie na porno, po to, by jakieś pojebane korporacje mogły sobie z tego zarobić parę groszy. Dziękuję ci pięknie za oglądanie. Jeszcze raz zapraszam cię do drugiego linku w opisie i do zobaczenia w następnym filmiku. Siemanko.